Działa to tak. Klucz od innego zamka wkładamy do zamka, który chcemy, którego chcemy otworzyć i wsadzając i wyciągając, robiąc to szybko i przekręcając kluczyk, otwieramy go. W miejscu, kiedy jest na środku, kiedy kluczyk jest pionowo w ten sposób, w, tutaj w tym miejscu zaznaczamy miejsce, gdzie nasz kluczyk spotkał się tutaj z tym i dał się przekręcić. Dzięki za obejrzenie filmu, oglądajcie inne i zapraszam do komentowania.